Cześć, jesteśmy w Zabłudowie, jesteśmy z firmą SaMASZ na manewrach łąkowych. Zobaczcie, jak to wyglądało. Zapraszamy do oglądania.
Pokaz odbywa się z wykorzystaniem systemów rolnictwa precyzyjnego. Poza rozwiązaniami, które występują w maszynach rolniczych, na naszym stanowisku prezentujemy system telematyczny JD-Link oraz aplikację Operations Center, które wspólnie tworzą program do zarządzania gospodarstwem. Dzięki Operations Center operatorzy cyfrowo zmieniają swoje gospodarstwa.
Głównym aspektem przy wyborze kosiarki do gospodarstwa, w której ma pracować, jest ciągnik, z jakim będzie agregowana. Kosiarki dzielą się na maszyny z centralnym zawieszeniem, czyli takie, które kopiują teren niezależnie, oraz takie, które kopiują teren zależnie. Są to kosiarki tylne. Kosiarki z taką, jaką tutaj widzimy, centralnym zawieszeniem, są dedykowane do ciągników, które wyposażone są w przekładnie umożliwiające zmianę prędkości jazdy bez użycia sprzęgła lub z biegami zmienianymi pod obciążeniem, tak zwanymi półbiegami. Jest to spowodowane konstrukcją maszyny, która wykorzystuje wałek teleskopowo-przegubowy do napędu listwy tnącej. Dla ciągników, które wykorzystują starszego typu przekładnie, powinniśmy dobierać kosiarki z zawieszeniem zależnym.
Do tego modelu, który tutaj widzimy, potrzebujemy ciągnik o mocy minimum 85 koni mechanicznych. Czas gwarancji na produkty SaMASZ wynosi 2 lata. Większość maszyn SaMASZ dostępnych jest we FRICKE od ręki prosto z placu.